Pięć lat od rozpoczęcia działalności jednego z najbardziej kreatywnych i wesołych, barwnych, oryginalnych klubów w Polsce, klubu Mózg. Dzisiaj Syfon, Piernik, Mazol, Trytony i inni bardzo atrakcyjni zawodnicy, którzy powodują, że muzyka w Polsce nie ogranicza się tylko do produkcji starych grzybków. Sam jestem niezwykle ujęty sytuacją, ponieważ Mózg bardzo mnie trapi od wielu lat, od samego początku. Cieszę się, że tutaj mogę pojawić się i naprawdę obiecuję, że czeka nas wiele wrażeń.
Bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, że miałem okazję e, poznać kolegów i całą załogę tutejszą, gdyż nie wszystko jest takie najbardziej ważne z tego, co się widzi. Czasami są rzeczy, które mniej widać, a które są również ważne.
Mózg jest w głowie, ale i poza głową jest czas, że poznajesz drogę nową. Możesz być zaskoczony, gdy tego się dowiesz, nie uwierzysz, gdy o tym ci powiem. Co, co zrobisz, gdy ci powiem, że mózg nie jest w głowie, a przynajmniej nie tylko przed chwilką.
Przygoda tutaj, pobyt tutaj bardzo mnie rozwinął i bardzo stał się jakby dla mnie inspirujący. Stałem się troszeczkę innym artystą i innym człowiekiem, odkąd się tu pojawiłem. I za to jestem wdzięczny.
Na widowni osób dwieście, może pięćset tysięcy. Yachu, on nie wyjechał jeszcze.
A mózg jest w głowie, ale mózg jest poza głową. Po przerwie ujrzałem drogę nową. A te co zrobisz, gdy ci powiem, że mózg nie jest w głowie, a przynajmniej nie tylko przed chwilką. Co zrobisz, gdy ci powiem, że mózg nie jest w głowie, a przynajmniej nie tylko przed chwilką.
Niektórzy tak mówią, nie?
Dla mnie to wszystko jest piękna muzyka i nie cierpię tych wszystkich podziałów. To jest jazz, a to jest jazz, a to jest fajne, a to nie fajne.
Dla mnie muzyka jazzowa, nie? To jest tak jak muzyka okturnolnowa, wubldgowa. Dla mnie to jest zwykła muzyka jazz rockowa z jakimiś elementami, no i nic więcej.
Mnie kręcą takie, takie odjazdowe rzeczy w tej chwili bardziej niż taki tak zwany jazz. Także właśnie jazz albo te rzeczy, które robią ludzie w Knitting Factory.
The first tour of Poland with Bishops was half organised by Andrzej Zalewski, and he introduced me to Mózg and Jacek, Sławek, the big bosses of Mózg.
Pierwszy raz przyjechaliśmy z grupą Bishops do Polski zaproszeni przez Andrzeja Zalewskiego. To on wprowadził mnie do Mózgu, poznał z Jackiem i Sławkiem, twórcami klubu.
So we came with Bishops, we played, we had a wonderful concert, and then we got very serious drinking and discussing a new trio called Pieces of Brain.
Przyjechaliśmy więc z Bishopsami i zagraliśmy wspaniały koncert. Potem zaczęliśmy rozmawiać o nowym projekcie nazywanym Kawałki Mózgu. Wtedy właśnie Sławek, basista, i Jacek, perkusista, przedstawili swoją koncepcję.
This is where Sławek, the bass player, and Jacek, the drummer, enter the picture.
Tak w tę pełną alkoholu noc rozpoczęła się wspaniała przyjaźń i tam powstał zespół, który nazwaliśmy Pieces of Brain.
And from this drunken night, there has been forged a wonderful friendship and a new band called Pieces of Brain,
To naprawdę dobra grupa i bardzo ją lubię i dlatego właśnie ciągle tutaj wracam.
which is really good, and I like it a lot. That's why I keep coming back.
Koncert Joe Barona, e, którego mogłem zobaczyć z odległości pięciu metrów. To, to było na pewno przeżycie, no, jedyne, jedyne w życiu. Tak myślałem, dopóki nie było następnego koncertu e, Larry'ego Eskelina z fantastycznym perkusistą Jimem Blake'em.
Piernik to jest haj, mam jego płytę. Naprawdę, genialny facet. Czy jest tu Piernik? Nie wiesz, nie znasz tego pana?
And.